Czas na burzę mózgów i przygotowania dla osób, które chcą coś zmienić na terenie miasta. Już wkrótce ruszy kolejna edycja budżetu obywatelskiego. To już 12. edycja budżetu obywatelskiego miasta Leszna. Na rok 2025 do rozdysponowania przez mieszkańców jest pula 2 650 000 złotych. W tej edycji budżetu obywatelskiego można składać projekty inwestycyjne małe i duże, a także po raz kolejny projekty miękkie, nieinwestycyjne, które mogą dotyczyć w szczególności kultury, edukacji, ochrony środowiska, sportu, profilaktyki zdrowia, turystyki i rekreacji. Projekty będzie można składać w terminie od 5 do 19 czerwca w trzech kategoriach. Projekty duże o wartości od 200 do 700 tysięcy złotych, projekty małe o wartości od 10 tysięcy do 200 tysięcy złotych i projekty miękkie o wartości od 10 tysięcy do 50 tysięcy złotych. Głosowanie odbędzie się od 11 do 25 września.